Cześć, ja nazywam się Jaś Borawski. W dzisiejszym odcinku jest ze mną Klaudia.
Cześć!
Dzisiaj podriftujemy sobie moją E trzydzieści i słuchajcie, często piszecie do mnie: Jasiu, ja bym chciał zostać kierowcą driftingowym, wyścigowym i Klaudia daje wam teraz taką możliwość.
Słuchajcie, wysyłajcie zgłoszenia na Supercars Miro Racing na Facebooka albo Instagram i możecie zostać kierowcą wyścigowym
I wygrać szkolenie Aston Martin na torze wyścigowym jakimś europejskim.
G T cztery. Dokładnie.
No więc wysyłajcie zgłoszenia, link, wszystko macie w opisie, tam też wszystko będzie opisane, więc co, my wsiadamy do E trzydzieści i ci wszystko pokażę.
Dokładnie, już się nie mogę doczekać. <laughs>
Słuchajcie, teraz w tym momencie do Klaudii na kanał wlatuje odcinek ze mną, więc oglądajcie do końca i później macie maraton, odcinek jeszcze u Klaudii. Więc y, wbijajcie do Klaudii na kanał.
Driftowy odcinek dwa.
Dobra, teraz patrz Klaudia, żeby odpalić auto, to jest w ogóle procedura.
Mhm.
Musisz wrzucić na luz najpierw. Na ś- Okej. Teraz jest na luzie.
No.
Odpalamy zapłon, pompa paliwa i wtedy tutaj start silnika.
Tak.
Uwaga.
Okej. Dobra.
Już chodzi auto. I teraz patrz, wrzucasz sobie, nie wiem, jed-, jedyneczkę. Możesz się przejedź tym samochodem po placu, sobie zobaczysz, jak on skręca, jak on się zachowuje.
Dobra.
Przejedź się, zobacz, tak będzie najlepiej, wiesz o co chodzi.
Dobrze.
Na spokojnie sobie zobacz, jak skręca wszystko, wbij drugi bieg, zahamuj. No i teraz już, yy, wiesz, sobie, sobie naprawdę, sobie zobacz po placu, sobie się przejedź, zobacz. Będzie ci dużo łatwiej, jak będziesz wiedziała, jak się zachowuje ten samochód, nie?
Tak.
Może chcesz rękawiczki?
Dawaj. Jak ma być profesjonalnie, to będzie profesjonalny drift.
Trzymaj.
Słuchaj, będzie profesjonalny drifter ze mnie teraz. Rękawiczki są.
No.
<laughs> Dobra.
Wszystko jest, więc tak, możesz wbić jedynkę i możemy zacząć już coś próbować driftować.
Jedyneczka.
Wbijasz sobie jedyneczkę, zaczynasz tak jakby podjeżdżasz do naszego słupka i próbujesz się kręcić wokół niego i w pewnym momencie dodajesz energicznie gaz.
Tak.
Musisz jeszcze więcej gazu. No i dawaj, gaz. I gaz, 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 gaz. O, no i pięknie. I gaz, mocno. No superancko. No nie no, sztos. Ja teraz... Świetnie. Ej, to ja, ja te, w tym momencie ja nie wiem, po co ja tu w ogóle jestem, nie? Nie mam pojęcia.
Dobre, piona! <laughs> Jak się śmieją. Jest, dobra. Czyli co?
Jedyneczka.
Jedyneczka, nie?
Możesz na jedynce i więcej gazu dać.
Dobra.
No pięknie. Sztos, wiesz, nie bój się, jak cię obróci, nic się nie stanie, nie? Oj, czekaj, zagotowało nam się auto chyba. Poczekaj.
Zagotowało się, no.
Oj.
Nagrywać, czy możemy jechać?
Możemy już jechać. Wiesz co, chodź może zrobimy takie okrążenie, żeby schłodzić samochód na dwójce, trój-, na trójce nawet.
Dobra. Dobra. Na trójce?
No, dawaj, musisz... Wiesz co chodzi? Dobra, już się trochę schłodziło, to możemy wracać.
Tak?
Tak. Dobra, i wracamy z powrotem do Błażeja. Tutaj sobie.
Co to było?
Auto za nami jechało, nas wyprzedzał. Poczekaj.
Ale to moja wina?
No tak jakby jego, bo on nas wyprzedzał po zewnętrznej, ja się wyprzedza po wewnętrznej auto. Pierwsza zasada na torze. Jak kogoś wyprzedzasz, widzisz, że jedzie wolniej, to wyprzedzasz po wewnętrznej, no.
Przestraszyłam się trochę, wiesz?
No na spokojnie. Więc pamiętajcie, jak jeździcie i próbujecie coś zahamować, wyminąć przeszkodę, to nie hamujcie, naciskajcie hamulca, oddechy, tylko po prostu odbijcie.
Teraz patrz, żeby zrobić przekładkę, bo ty się musisz przełożyć na drugą stronę.
Aha. No.
Musisz przed samym przełożeniem dodać więcej gazu od, i na, prze, na przełożeniu odpuścić z powrotem, tylko dodać.
No.
Wiesz, na chwilę go odpuszczasz i dodajesz z powrotem.
Dobra.
Gaz, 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 gaz. Hop, no dobrze, dobrze, dobrze. Dobra. Gaz, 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 gaz. No i dobrze. Klaudia, jak się jeździło?
Rewelacja, naprawdę nauczyłeś mnie podstaw driftu. Jestem mega szczęśliwa, super zabawa.
Ja się w ogóle na początku zastanawiałem, po co ja tu jestem, bo tak dobrze ci szło, nie?
Na maksa. No, jeszcze dużo mi zostało <laughs> do nauki.
No wiesz, coś tam później jeszcze sobie też na pewno coś pojeździmy, e, po, potrenujemy sobie, e, więc co, my myśl, ja myślę, że to już byłby koniec tego odcinka.
Tak, oczywiście.
Wbijajcie na Instagram do Klaudii, e, pamiętajcie, żeby się zapisać na projekt, to może wygracie akurat, to może akurat wy będź, ty będziesz tym zwycięzcą. E, no i co? Wszystkie informacje macie w opisie, wbijajcie na Instagram, subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę. E, no i do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku. Cześć!
Cześć.